Ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Klub Honorowych Dawców Krwi Dar Życia, działający przy Grupie Azoty Puławy, zorganizował akcję krwiodawczą. Na wszystkich przybyłych w czwartek do siedziby dyrekcji Puławskich Azotów, którzy wzięli udział w inicjatywie, czekały drobne upominki oraz podziękowania za ich wkład w poprawienie sytuacji banków krwi. Wydarzenie cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem.
Na dzisiejszą akcję mamy zadeklarowanych sto dziesięć osób, czyli maksymalną ilość, jaką można na takiej akcji zarejestrować i od jakiej można pobrać krew. Cieszy nas to bardzo, że jest to okres międzyświąteczny przed końcem starego roku. Opty- napawa nas to optymizmem na rok kolejny, żeby kolejny rok był lepszy i miejmy nadzieję, że taki będzie. Dobre humory, uśmiech, który gości na twarzach krwiodawców, pokazuje, że my jako organizatorzy, jako klub H D K Dar Życia, no, stajemy na wysokości zadania i to nas bar- bardzo, bardzo cieszy.
Przypomnijmy, że w akcjach krwiodawczych mogą brać udział osoby dorosłe ważące więcej niż pięćdziesiąt kilogramów, które są zdrowe.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.